Witajcie Izraelu, Boga żywego w rozproszeniu. Alleluja. Chwała Jezusowi Chrystusowi teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. To jest oficjalna zapowiedź kanału Boże Wariaty. Kanał powstał dzięki namowom moich siostr i braci, mozolnym namowom. Mozolnie mnie namawia, namawiali na, na, na otwarcie kanału. Ja się wzbraniałem się. <laughs> Także po dłuższym, dłuższym na, namawianiu mnie zdecydowałem się, że otworzymy ten kanał. Dlaczego taka nazwa kanału? No, ano dlatego, że Pan Bóg wybrał to, co głupie dla świata, żeby ośmieszyć świat. Jest to napisane w liście do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian. Przeczytam. Może przeczytam. Ale Bóg wybrał to, co głupie u świata, aby zawstydzić mądrych. Wybrał to, co słabe u świata, aby zawstydzić mocnych. I to, co nieszlachetne u świata i wzgardzone, wybrał Bóg, a nawet to, co nie jest, aby to, co jest, obrócić wniwecz. Aby nie chlubiło się przed nim żadne ciało, lecz wy i wy z niego jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla was mądrością od Boga i sprawiedliwością, i uświęceniem, i odkupieniem. No dlatego właśnie taka nazwa, że Pan Bóg nazwał, wybrał to, co głupie u świata. Dlatego my jesteśmy, często nas nazywają wariaty. Często jak słyszę od moich braci i sióstr, którzy często próbują ewangelizować ludzi z pogaństwa, często słyszę, że ci ludzie nazywają moich braci i sióstr wariatami. Często takie stwierdzenia słyszę. No dlatego taka nazwa powstała, Boże Wariaty. Myślę, że mi się bardzo podoba ta nazwa i myślę, że to jest super nazwa. <laughs> Świetna nazwa. O czym będzie kanał? Kanał będzie o Słowie Bożym. Przede wszystkim cały czas Słowo Boże w dużych ilościach. Na kanale będziemy obalać sekty. Przede wszystkim obalać sekty, organizacje sekty, herezję będziemy obalać.
Na kanale powiemy sobie, opowiemy sobie dużo te tematów się przewinie, takich jak na przykład kim jest antychryst. Opowiemy sobie o bestii, przeczytamy dwudziesty czwarty rozdział Mateusza, omówimy go, dwudziesty czwarty rozdział cały. Opowiemy sobie o dwóch świadkach. <clears throat> Konie Apokalipsy sobie też przerobimy. Taki temat będzie. Dużo tematów się przeminie, dużo proroctw będziemy, ciężkich proroctw będziemy czytać, będziemy je rozważać ze Słowem Bożym, zgodnie ze Słowem Bożym i z całością Słowa Bożego, bo przede wszystkim, żeby Słowo Boże było, ten musi być zgodne z całością, żeby Słowo było, żeby nie było herezji, żebyśmy tutaj herezji jakiejś nie, nie głosili, to Słowo Boże musi być zgodne z całością, z całością przesłania, z, całość, z całością Pism. Nagrania będą udostępniane w szabat, ponieważ jest to dzień pański. I w tym dniu powinniśmy wielbić Pana Jezusa Chrystusa, Pana Boga. Wymienimy sobie sekty po imieniu, po imieniu będziemy wymieniać każdą sektę po imieniu będziemy wymieniać. <clears throat> Także będzie wiadomo, co to jest sekta, będzie wiadomo, która organizacja jest sektą w stu procentach. Powiemy to, pokażemy to na podstawie Słowa Bożego, dlatego że Słowo Boże jest jak miecz obusieczny. Motto kanału jest, jak tutaj widzicie, werset: każdy, kto wykracza poza naukę Chrystusa, a nie pozostaje w niej, ten nie ma Boga. Kto pozostaje w nauce Chrystusa, ten ma i Ojca, i Syna. Drugi list Jana jeden dziewięć. Co by tutaj jeszcze powiedzieć na temat kanału? <clears throat> Czym się jeszcze będziemy zajmować?
Hmm. Może jaki temat będzie. Na początku zajmiemy się mlekiem Słowa Bożego, tak jak w pierwszym liście apostoła Piotra. Drugi, wers, drugi rozdział, drugi werset mówi: jak nowonarodzone niemowlęta, pragnijcie czystego mleka Słowa Bożego, abyście dzięki niemu rośli. Jeśli tylko zakosztujecie, że Pan jest dobry. Powiemy sobie, powiemy sobie, zaczniemy od tego mleka, duchowego mleka, tak? To jest duchowy pokarm. Słowo Boże jest duchowym pokarmem. Tak jak to mówi szósty rozdział Ewangelii Jana. To jest duchowy pokarm, to nie jest opłatek katolicki. Dlatego sobie zaczniemy od tego mleka, tak żeby i katolicy mogli skorzystać na tym. Myślę, że, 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 że to będzie wspaniałe. To będzie no, wspaniałe. No i to by było na tyle. Pozdrawiam. Do usłyszenia.